Czy możemy teraz przystąpić do przywołania śniącego?
Nie.
Jednak ziarno
Nie udało mi się jeszcze znaleźć sposobu na naładowanie kamienia ogniskującego. Niestety, nie dysponujemy starożytną wiedzą na temat tych artefaktów.
Chcesz powiedzieć, że zdobyłem te jaja na próżno?
Nie. Posłuchaj. Istnieje prastary almanach zawierający potrzebne nam informacje. Odkupiliśmy go od Koristo, jednego z magów ognia ze starego obozu. Niestety został nam skradziony w drodze ze starego obozu. Kazałem Talasowi, jednemu z nowicjuszy, dostarczyć mi tę księgę, ale ten głupiec pozwolił się okraść. Zawiódł mnie. Ale postanowiłem dać mu drugą szansę. Ma odzyskać almanach. Porozmawiaj z nim. Przyda mu się każda pomoc.
W tej historii musi być jednak kiedyś takie sprawy
Gdzie znajdę Talasa?
Powinien być u stóp świątyni. Próbuje zjednać sobie kogoś do pomocy.
Kto ukradł tę księgę?
Talas twierdzi, że został obrabowany przez czarne gobliny. Brzmi nieprawdopodobnie, ale mogło się tak zdarzyć.
Ty jesteś Talas, ten, którego obrabowano?
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Zostaw mnie w spokoju, nie chcę o tym więcej mówić.
Mogę ci pomóc w odzyskaniu tej księgi.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Naprawdę? Zostałem obrabowany przez gobliny, a teraz mam je odnaleźć i odzyskać księgę.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Mam pomysł. Ja ci pokażę, gdzie jest almanach, a ty go odzyskasz.
To nie mój problem. Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Zgoda.
Świetnie. Wyruszymy, gdy tylko będziesz gotów.
Myślałem, że to się skończyło już.
Jestem gotowy. Możemy ruszać w drogę.
Dobrze. Chodź za mną. Te przeklęte bestyjki mieszkają w jaskini za tym mostem. Uważaj na siebie.
Nie pójdziesz ze mną?
Zostanę tutaj i będę <clears throat> ubezpieczał tyły.
Odzyskałeś almanach. Dobra robota. Wracajmy czym prędzej do obozu.
Dobrze.
No to jesteśmy. Najlepiej zanieś od razu ten almanach Cor Kalomowi.
Tylko uważaj, żebyś nie umarł z przepracowania.
Spokojna głowa, nic mi nie będzie. Nie musisz się o mnie martwić.
Bować.
Myślałem, że to znalazłem twoją księgę.
Dobra robota. Teraz mamy wszystkie potrzebne składniki. Zajmę się teraz przygotowaniami.
Kiedy odbędzie się wielkie przywołanie?
Zaczekaj do wieczora. Wtedy przyjdź na dziedziniec świątyni. Tam się zbierzemy i spróbujemy przywołać śniącego.
Tak długo.
Długi czas oczekiwania dobiegł końca. Wszechmocny śniący doprowadził nas tutaj, gdzie będziemy świadkami jego przebudzenia. Artefakt, który ukazał nam w wizji, skupi naszą duchową siłę. Zjednoczcie swe myśli tak, by śniący usłyszał naszą modlitwę. Bo Jego jest moc, która wyprowadzi nas na wolność. A my jesteśmy Jego wybranym ludem. Przebudź się, o śniący!
Mistrzu, co się stało?
Tak, mistrzu. Co się stało? Czyś ujrzał drogę do wolności?
Właśnie! Miał nam pokazać drogę do wolności!
Co z tą drogą?
Co widziałeś?
Ach, cisza! To oczywiste, że ścieżka do wolności prowadzi przez krainę orków. Śniący wskazał nam miejsce, musimy je tylko odnaleźć. Niedaleko stąd znajduje się wejście do jaskini orków. Tam zaczniemy poszukiwania. Niech śniący będzie z nami!
Co to może znaczyć? Czy mamy walczyć z tymi potworami?
Ja pójdę ze strażnikami świątynnymi. Nowicjusze niech wznoszą modły w naszej
Co się stanie teraz?
Wizja była bardzo mglista. Zamiast odpowiedzi dała nam jeszcze więcej pytań. Ale jedna rzecz nie ulega wątpliwości. Widziałem orka w jaskini. W pobliżu znajduje się opuszczone miejsce orkowego kultu. Orkowie chowali tam swoich zmarłych, dlatego nazywamy ten labirynt jaskiń cmentarzyskiem orków. Nasz guru Baal Lukor udał się tam z oddziałem strażników świątynnych. Może znajdą coś, co pozwoli nam wyjaśnić znaczenie wizji. Przydałby mi się ktoś, kto rozejrzy się tam trochę i zda mi raport z sytuacji.
Dlaczego nie pójdziesz tam sam? W końcu jesteś przywódcą Straży Świątynnej.
Moim zadaniem jest ochrona jaśnie oświeconego. Muszę zostać na miejscu, żeby strzec Y'Beriona. Oddałeś obozowi nieocenione usługi. Tylko na tobie mogę polegać. Proszę, udaj się na cmentarzysko orków i dostarcz mi informacji na temat odkryć poczynionych przez strażników.
Gdzie jest to cmentarzysko orków?
Niedaleko stąd. Nowicjusz Talas wskaże ci drogę. Znajdziesz go na świątynnym dziedzińcu. On będzie twoim przewodnikiem.
Przysyła mnie Kor Angar. Masz mnie zabrać na cmentarzysko orków, gdzie przebywa Baal Lukor i jego strażnicy.
A więc znowu mam robić za przewodnika. Niech to szlag. Bodajbym nigdy nie ujrzał tej księgi na oczy. No dobrze, chodź za mną.